Ten filmik może Ci się przydać, jeżeli planujesz zakup mieszkania z rynku wtórnego. Ostatnio omawialiśmy sobie wady i zalety z rynku pierwotnego, a dzisiaj omówimy te z rynku wtórnego. Rynek wtórny to rozwiązanie przede wszystkim dla osób, którym zależy na czasie i konkretnej lokalizacji. Mieszkanie jest praktycznie gotowe, więc po sfinalizowaniu transakcji można się praktycznie od razu wprowadzić. Cena za mieszkanie z rynku wtórnego jest przeważnie o pięć bądź dziesięć procent niższa niż w przypadku tych inwestycji z rynku pierwotnego. Dokładnie kupujesz, co widzisz, czyli możesz wyjrzeć z okna, sprawdzić, jakich masz sąsiadów, jesteś, że tak powiem, bardziej świadomy zakupu. A jakie czekają na nas wady? No i od razu muszę wspomnieć o pierwszej i największej wadzie, czyli o stanie technicznym mieszkania. Czasami mieszkanie może wymagać jedynie lekkiego odświeżenia, a niekiedy jednak potrzebuje generalnego remontu. Kupując na rynku wtórnym, musisz zapłacić dwa procent podatku P C C. No i nie chroni cię rękojmia od dewelopera. Ograniczenia aranżacyjne. W przeciwieństwie do mieszkania od dewelopera nie możemy sobie dobudować gdziekolwiek chcemy ściany, przesunąć gniazdek lub zaplanować innych konkretnych rzeczy. Ostatecznie wybór sprowadza się do tego, co jest dla ciebie najważniejsze. Jeżeli twoim priorytetem jest szybka przeprowadzka i kupno gotowego mieszkania w dogodnej lokalizacji, no to oczywistym jest, że wybierzesz mieszkanie z rynku wtórnego. Jeżeli chcesz mieć większy wpływ na to, jak wygląda twoje mieszkanie, no to wiadomo, że taką opcję daje ci rynek pierwotny. Na wczesnym etapie budowy możesz złożyć tak zwany wniosek o zmiany lokatorskie. Zwykle umożliwiają przesuwanie ścian działowych, zmianę lokalizacji gniazdek i punktów oświetleniowych. Dajcie znać w komentarzu, czy wybraliście w końcu mieszkanie z rynku pierwotnego czy z rynku wtórnego, a jeżeli stoicie przed tą decyzją, to mam nadzieję, że ten filmik trochę pomógł Wam rozwiać takie podstawowe wątpliwości i mam nadzieję, że zaobserwujecie ten profil, by nie przegapić kolejnych takich informacji z rynku nieruchomości.